Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem YouTubers Life. Aktualnie mamy trochę mało kasy, żeby przeprowadzić się do następnego miejsca. Musimy kupić nowy komputer i opublikować 10 filmów. I ogólnie już ostatnio próbowaliśmy, aczkolwiek gra się nie zapisała. I to mnie bardzo zdenerwowało, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i teraz możemy zrobić to lepiej i nie mamy gry, więc proponuję, aby najpierw może zrobić zakupy i zanim zaczniemy cokolwiek nagrywać, znaleźć adekwatną grę, abyśmy mogli w ogóle cokolwiek zacząć dużo. Aczkolwiek mam drugi save, bo mam dwa save'y w tej grze. Jeden z wami tu nagrywam, a drugi prywatnie, sama dla siebie. I no, nie ukrywam, że na tym save'ie, co ja prywatnie gram, to już jestem na stacji kosmicznej i w sumie można uznać tą grę, że przeszłam. Okej, tu widzę, widzowie, że jakaś konsola nam się oblicza. Ja tu nakazałam współpracownikowi mojemu, pracownikowi w sumie, żeby nagrywał już pierwszy film. No i widzę, że no nie podoba się. Widzą. Aczkolwiek mam nadzieję, że on szybko się upora, żebyśmy mogli zarobić cokolwiek, bo my w ogóle zarabiamy coś z tych filmów. Bardzo mało, więc może niech pracownik to nagrywa. A ja specjalnie po to jem, żebyśmy mogli pójść do pracy na 8 godzin, żeby zarobić na czynsz. Co prawda jest początek miesiąca, ale lepiej dmuchać na zimne, bo pieniądze jakoś szybko zawsze uciekają. To trzeba przyznać. No i tak to wygląda. A tutaj przyszło do nas 6 dolarów, 50 subskrybentów. Wybiła mnie jedna osoba z rytmu, bo nie potrafi się dostosować do czegoś, ale już jestem. Idziemy dalej nagrywać filmy, w sensie pracować.
I na szczęście mój pracownik już nagrał dla nas ten film, co bardzo mnie zadowala, nie ukrywam. I od razu niech nagrywa kolejny, aczkolwiek nie mogę na niego kliknąć. Chodź tu. <sighs> Chyba że tak zrobię. O, kliknęłam. Nagraj film i od razu nie będę na nic czekać, tylko będę tą grę dalej nagrywać. Tą grę to w sumie już się przereklamowała, więc możemy sprzedać tak na dobrą sprawę. Tą grę nagrywamy kolejny odcinek. A sprzedaję, gdyż jak wiadomo tutaj każdy grosz jest teraz dla nas najcenniejszy. Zadania niewykonane, ale no cóż, ja mam inny cel w tym momencie, gdyż chciałabym się przeprowadzić. O, i jakaś impreza, to idealnie, bo subskrybenci ci będą bardziej ciekawi, nie mamy żadnych ciuchów, więc udajemy się tak jak stoimy na tą imprezę. No i go, ready. Wczytywanie. No i jesteśmy. I od razu mamy, mam nadzieję, że zlecenia. Nie wiem, jaką konsolę mam. Ale no cóż, najwyżej się obrażą, jak nie będę miała. Ale coś na pewno musi się trafić. Więc rozmawiajmy z ludźmi. Z tą panią nie chcę. Już gandziora. Wracam do domu. Do nagrania w sumie. Wzięłam sobie dość dużo zleceń. Nie ukrywam. Mam nadzieję, że przynajmniej jakieś... I tego się bałam. O matko. Microsoft Z-Box. Jakaś konsola. Zobaczmy, jakiego rzędu to wydatek. Jeszcze nie tak źle. Więc może jednak wybiorę grę i nagram tą grę. Ja chciałam tą grę. No ale trudno, przynajmniej kasa będzie. Mam nadzieję, że jakoś uda się, chociaż żeby to się zwróciło. Zrobimy rozpocznij, bo i tak w sumie nie mamy nic do roboty. A przy okazji sobie jeszcze zjemy, żeby mieć dużo więcej żarówek. Tu chleb, tu jeszcze jedna gra, a nie, nie otworzymy teraz w tym momencie.
Ale podbudujmy sobie żarówki. I co, czemu ty zły jesteś? Bo gry nie ma, czy co? Dobra. Idziemy nagrywać. Ale już mamy żarówek 100%. Życzenia, aczkolwiek wszystko, nie ukrywajmy, będzie git. Nowy rok, rekord przy okazji ustanowiliśmy. No i czy mamy jeszcze jakąś grę, którą będziemy mogli nagrać bez kupna konsoli? Nie. Microsoft Z-Box może spróbuję zakupić. I żadnej w sumie nie mogę zakupić. Więc może pójdę do pracy, póki nie mamy jeszcze pieniędzy. I tak w sumie będziemy robić praca, zadanie, praca, zadanie, praca, zadanie. Rozumiecie, widzowie, mam nadzieję, o co chodzi.
Tak. I ile zarobiliśmy? A ile potrzebujemy, żeby tak być ustabilizowanym? Mało nam brakuje. Tutaj udało nam się z tej rozgrywki film zrobić, więc od razu będę kazała mojemu pracownikowi nagrać kolejny. No i do Car of Fari nie możemy, ale to możemy, więc jak najbardziej nagrywamy. Automatycznie oczywiście, a ja od razu pójdę spać i zrobię zakupy. Mam nadzieję, że stać mnie będzie na tą konsolę, która jest wymagana, aczkolwiek powinien to być jakiś limit z tego, co pamiętam na tę konsolę, więc za dużo też nie możemy mieć. Nie udało nam się. Straciliśmy tylko pieniądze. No ale no cóż. Co by tu dać? Może sierżanta? Myślę, że jest najmniej inwazyjny, jeżeli o to chodzi. Następnie może gniew... Nie, to za mało, za dużo by nam odjęło. Ale może gniewną krytykę teraz. I przy okazji emocjonalny myślę, że będzie idealny. Następnie to już... Do trollowania dodajmy, żeby scenariusz mieć ogarnięty. I teraz zakończenie pomachaj razy 2 to idealnie nam się ustawiło. Jeżeli wpasujemy elementy, to mamy wszystko idealnie. I tu przy okazji mamy rozgrywkę do publikacji, więc publikujemy ten film. Oczywiście, że tak. I co? I nie mogę montować. To przynajmniej pójdziemy coś zjeść, żeby sobie żarówki naprawić. I Billy, koniec umowy, o nie. To na razie poczekamy, aż trochę dni minie, bo za odnowienie umowy też, jak wiadomo, się płaci.
Ostatnio w ogóle taki fun fact. O, po pierwsze nowy poziom, zobaczmy, co mamy. Nowe żarówki, nowe gadżety. Okej. Ale tak powiem, że ostatnio się wciągnęłam, ale muszę czytać książkę, dlatego nie oglądam tego dalej. Ale obejrzałam 3 pierwsze sezony Stranger Things. Został mi ostatni, czwarty sezon, ale na razie nie mogę, bo muszę książkę czytać, taką jedną. Ale na pewno skończę, bo po prostu tak mnie wciągnął ten serial, że mało jaki serial tak w ogóle potrafi mnie wciągnąć jak ten, więc to jest niesamowite. Bardzo mi się podoba ten serial. No i z montażem też nam wyszło całkiem git. Nie będę nic dodawać, żeby nie robić godzin sobie. I publikujemy film. Nie ma filmu, no trudno. No i odblokowuję nowy typ filmu. Tutaj teraz mój pracownik powinien nagrywać film, widzowie, gdyż ja chcę jak najszybciej wbić te 10 filmów, aby już mieć możliwość przeprowadzenia się. Tutaj nagrywaj, a ja pójdę może do pracy, żeby też jednak to zadanie wypełnić, żeby poziom sobie podbudować. I mam 3 filmy z rozgrywki przesłać, więc idealnie, bardzo fajnie. Tu już wyczerpana jestem, ale przynajmniej pieniążki mamy i udało nam się tutaj zrobić. Czy mogę jakąś kartę kupić? Może? Nie wszystkie dostępne mam kupione. No i by się przydało w sumie na dobrą sprawę znowu pójść do pracy, gdyż mało odpoczynku jest, ale widzę coraz wyższe wyniki i coraz więcej pieniędzy, że tak powiem. Tutaj mamy, więc coraz większe korzyści. I od razu zakończymy kolejne zadanie. I na następną okazję będę teraz kazała już mojemu pracownikowi nagrywać kolejny film, albo nie, bo musimy kupić nową grę, więc od razu klikam zrób zakupy, bo nie będziemy kazali, nie ukrywam, widzą.
oglądać czegoś, co już nie jest przez mnie chciane, tak jak tutaj. Więc od razu sprzedam te rzeczy. A nie, trwa produkcja filmu. To wycofuję się, nie sprzedam. Tak, i na razie zostawiam resztę. I właśnie mówię, że to są takie wydatki, na które nie mamy wpływu, a musimy je wydawać. Dajmy na wszystkie. I tu mam za 13, ale ona jest słabo oceniana. Tu mam za 13, może coś taniej. Za 13, ale takiej nie kupię. Musi być zielonym. Dwugwiazdkowe niestety, ale chcę zapłacić jak najmniej. Tu czekam tylko na wykonanie tego zadania, żeby tutaj już coś zrobić. No i otworzymy sobie paczkę. Bardzo fajnie. Jeszcze szybko, póki nie ma pracownika, skoczymy do pracy na przykład na 4 godzinki, żeby sobie tutaj do funduszy rodzinnych dołożyć. O, i wrócił pracownik, więc żadnego kursu nie chcę rozpoczynać, a chcę mu kazać nagrywać już od razu nowy film i 33 tysiące wyświetleń. Żebym ja miała tyle wyświetleń, widzowie, to ja bym była naprawdę szczęśliwa. Bo na razie swoje filmy to tylko ja oglądam, taki smuteczek, ale tym akcentem chciałabym zakończyć dzisiaj film. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś sugestie, zostawcie komentarz, a ja tym razem, patrzcie widzowie, wracam do menu i zapisuję, żeby na pewno się zapisało. Do zobaczenia i pa!